Cześć! W czwartek miałem okazję występować w telewizji regionalnej. Nie chciałem tam występować, ale pan, który dzwonił do mnie, mnie przekonał tym, że znalazł mnie, czy obserwuje mnie na YouTubie. No i tym mnie zainspirował generalnie, bo tak bym się nie zgodził, ale się zgodziłem. Mój wywiad trwał około minuty, natomiast telewizja ma swoje reguły gry i w telewizji byłem 7 sekund. Ze względu na dużą ilość pożarów w naszym regionie postanowili nagrać taki reportaż, w którym przedstawiali przyczyny powstania pożarów. Ja miałem za zadanie omówić, w jaki sposób przeciwdziałać pożarom. Oczywiście moja kwestia trwała dłużej, natomiast no, wycięli mnie. <laughs> Dlatego dzisiaj będę chciał poopowiadać o tym, jak zabezpieczyć te prace niebezpieczne pod względem pożarowym. Przede wszystkim należy pamiętać o tym, że te prace niebezpieczne pod względem pożarowym zaliczają się do prac szczególnie niebezpiecznych. I przed rozpoczęciem tych prac no, trzeba po pierwsze przeszkolić, czy tam poinstruować pracownika, zabezpieczyć to miejsce, w którym on będzie wykonywał tę pracę, tam gdzie mogą lecieć na przykład iskry albo gdzie odbywa się spawanie, w odpowiednią ilość sprzętu do gaszenia. Oczywiście też obróćmy się w prawo i w lewo i zobaczmy, w którym miejscu jesteśmy w danej fabryce lub zakładzie pracy, żeby nie było to miejsce, gdzie są składowane materiały niebezpieczne, które łatwo się zapalą. Dodatkową rzeczą jest pozwolenie na wykonywanie tych prac niebezpiecznych pod względem pożarowym i takie pozwolenie wystawia pracodawca lub dana jednostka. Cześć.